Cześć moi drodzy, wpadamy dzisiaj do Biedronki, a tam szał zakupowy, ceny spadają jak liście jesienią, promocja goni promocję i to nie byle jakie, gotowi? No to jedziemy. Na dzień dobry pierś z kurczaka za 13,99. Tak, dobrze słyszysz, 13,99. To już nie promocja, to jest szok cenowy. Obok karkówka, tylko 9,99. Aż się prosi, żeby wskoczyła na grilla. A skoro już przy tym jesteśmy, szaszłyki, kiełbaski, schab, wszystko czeka i mówi weź mnie na weekendowe grillowanie. Mięsko mamy, więc też czas na coś do picia. I tu wchodzi żubr za 2,99. Ale to nie wszystko, 12 plus 12 gratis. Taki zapas to aż strach nie wziąć. A co na przekąskę? Chipsy, promocja 2 plus 1, wiadomo, coś chrupiącego do piwka czy filmu, zawsze w cenie. Na szybki obiad pizza Giuseppe, a drugi produkt minus 70% wrzucasz do piekarnika i masz wieczór z głowy. Coś dla zdrowia? Pewnie. Banany za jedyne 3,45 do owsianki, do smoothie, albo tak po prostu. A obok piękne, soczyste warzywa i owoce. Kolorowo, zdrowo i pysznie. Nie zabrakło też czegoś dla fanów zieleni. Duży wybór roślin doniczkowych. Trochę dżungli do salonu jeszcze nikomu nie zaszkodziło. A na ryneczku znajdziesz też ryby świeże i gotowe do przyrządzenia. A jak ryba, to i świeże pieczywo, chrupiące bułeczki prosto z pieca, pachnące tak, że aż trudno przejść obojętnie. A jak już coś na słodko, proszę bardzo, pieczone ciasta idealne na weekendowy deser. Dla wszystkich łasuchów słodycze Milka w świetnych cenach. No kto się oprze? Lecimy dalej. W łazience też można zaszaleć. Żel pod prysznic Spa XXL tylko 15,99. Duży, wydajny, pachnący i to w Biedronce. Dla maluchów musy owocowe i mleka w proszku, wygoda i smak w jednym. A jeżeli chcesz odświeżyć dom, mamy dla Ciebie nowości. Ariel wypuścił nowe zapachy odświeżaczy powietrza. A do tego płyny Eden. Duży wybór, świetna cena 9,99. Pranie pachnie i portfel się cieszy.
Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli spodobał Wam się ten przegląd, zostaw suba, daj łapkę w górę i koniecznie zajrzyj do kolejnych odcinków, bo promocji będzie tylko więcej. Życzę Wam miłego dnia oraz udanych zakupów. Cześć!